Na to czekaliście od dawna. Kompletny przegląd zupełnie nowego MG HS, który właśnie trafił na polski rynek. Zacznę od tego, co dla wielu z Was najważniejsze – aktualnych, oficjalnych polskich cen. Ale to dopiero początek. W tym materiale dowiecie się również, jakie wersje wyposażeniowe są dostępne, co dokładnie wchodzi w skład każdej z nich, jak prezentuje się gama silnikowa, jakie są dostępne kolory nadwozia, a także przyjrzę się wymiarom tego SUV-a. Przedstawię również konkurencję, z którą przyjdzie się zmierzyć tej chińsko-brytyjskiej nowości. Jeśli zastanawiacie się nad zakupem nowego pojazdu lub po prostu jesteście ciekawi, co ten model ma do zaoferowania, koniecznie zostańcie ze mną do końca materiału. Zaczynamy! Ten model zyskał już spore grono fanów w Polsce, a teraz w nowej odsłonie z pewnością może przyciągnąć kolejnych. Czy nowy MG HS utrzyma popularność swojego poprzednika? Nowy MG HS został zaprezentowany w połowie lipca, zresztą wspominałem o tym już w moich poprzednich filmach na kanale. Filmy te wzbudziły wasze ogromne zainteresowanie, które widać było po ilości wyświetleń. Tylko te dwa filmy przez miesiąc czasu zostały wyświetlone ponad 86 tysięcy razy. Wow! Z tego miejsca bardzo wam dziękuję. Brawa dla was! A ja lecę dalej z tematem. Dokładnie dzisiaj, 20 sierpnia 2024 roku, światło dzienne ujrzał oficjalny polski cennik nowego MG HS. Zanim jednak przejdę do omówienia cen, skupię się na przedstawieniu wam bardzo istotnych szczegółów tego pojazdu. Jeśli chodzi o wyposażenie, nowy MG HS dostępny jest w dwóch wersjach: Excite oraz Exclusive. Już podstawowa wersja Excite oferuje bardzo bogate wyposażenie, które obejmuje m.in. tempomat, asystenta utrzymania pasa ruchu, system monitorowania martwego pola, reflektory LED, tylne czujniki parkowania z kamerą cofania oraz klimatyzację. W tej wersji znajdziemy również funkcję bezkluczykowego dostępu, elektrycznie regulowany fotel kierowcy oraz 19-calowe obręcze aluminiowe. W standardzie są też dwa ekrany o przekątnej 12,3 cala każdy. Jeden pełni funkcję cyfrowych zegarów, a drugi to centralny wyświetlacz z nawigacją satelitarną oraz łącznością z Apple CarPlay i Android Auto. Wersja Exclusive podnosi poprzeczkę jeszcze wyżej, oferując przednie czujniki parkowania z systemem kamer 360 stopni, elektrycznie otwieraną klapę bagażnika, elektrycznie składane lusterka i bezprzewodową ładowarkę do telefonu. Dodatkowo oba przednie fotele są podgrzewane, mają elektryczną regulację i regulację podparcia odcinka lędźwiowego, a fotel kierowcy wyposażono w funkcję pamięci ustawień. W wersji Exclusive znajdziemy również automatyczną klimatyzację dwustrefową oraz aplikację iSmart, która pozwala na zdalne otwieranie i zamykanie auta oraz włączanie klimatyzacji. To naprawdę imponujący pakiet, zwłaszcza w tej kategorii cenowej.
Nowy MG HS jest wyposażony w silnik benzynowy turbodoładowany o pojemności 1,5 litra, generujący 170 koni mechanicznych mocy. Standardowo jest on połączony z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Dla tych, którzy preferują automatyczną zmianę biegów, dostępna jest przekładnia DCT. Dostępna jednostka silnikowa pozwala na rozwinięcie maksymalnej prędkości 190 km na godzinę, a przyspieszenie do 100 km na godzinę zajmuje 9,4 sekundy. Średnie zużycie paliwa wynosi 7,4 litra na 100 km w przypadku manualnej skrzyni biegów, natomiast wersja z przekładnią DCT potrzebuje 7,6 litra na 100 km, osiągając maksymalną prędkość 195 km na godzinę i przyspieszając do setki w 9,6 sekundy. MG nie zmieniło swojego podejścia do polskiego rynku. Chociaż HS dostępny jest również w wersji hybrydowej typu plug-in, w Polsce możemy kupić jedynie wersję z tradycyjnym silnikiem spalinowym. Może w przyszłości się to zmieni, ale póki co dostępny jest tylko jeden silnik, wspomniany przeze mnie 1.5. Pojemność zbiornika paliwa wynosi 55 litrów. Masa pojazdu wynosi od 1550 kg do 1600 kg. Jego wymiary zmieniły się nieznacznie względem poprzednika. Auto teraz mierzy 4655 mm długości, 1890 mm szerokości i 1664 mm wysokości. Rozstaw osi to 2765 mm, a pojemność bagażnika wynosi 507 litrów z możliwością zwiększenia do 1484 litrów po złożeniu oparć tylnej kanapy. Jest to całkiem niezły wynik w tej klasie. Pod względem stylistyki nowy MG HS wyraźnie różni się od swojego poprzednika. Właśnie, przypomnijmy sobie teraz wszyscy, jak prezentowała się poprzednia odsłona HS-a.
Nowy MG HS dostępny jest w jednym z 6 kolorów nadwozia. Standardowym kolorem nadwozia nie wymagającym dopłaty jest biały, Pearl White. Z kolei opcjonalnie istnieje możliwość zamówienia jednego z 5 kolorów, takich jak czarny, Pebble Black, szary, Hampstead Grey, srebrny, Sterling Silver, niebieski, Arctic Blue, jako ciekawostka jest to kolor niemetalizowany, i czerwony Diamond Red, który jest notabene lakierem trójwarstwowym. Każdy z powyższych dostępny jest w cenie za 2250 zł. Wisienką na torcie są oficjalne polskie ceny, na które większość z Was czekała. Zresztą muszę się Wam przyznać, że ja też zaliczam się do tego grona. Zatem podstawowy wariant nowego HS-a wyceniony został od 117 900 zł, ale MG już na start sprzedaży oferuje 8000 zł rabatu, co obniża cenę do 109 900 zł za wersję Excite. Dla porównania, ceny poprzedniej generacji zaczynały się od 103 800 zł za wersję standard. Choć wzrost ceny jest wyraźny, nie zmienia to faktu, że HS wciąż pozostaje atrakcyjnie wycenionym SUV-em, oferującym bardzo bogate wyposażenie w standardzie. 8000 zł przyjdzie nam dopłacić za automatyczną skrzynię biegów DCT, czyli 126 900 zł minus rabat 8000 zł finalnie daje nam 118 900 zł. Wersja Exclusive wyceniona została od 128 900 zł, co po rabacie daje nam 120 900 zł. Od 137 900 zł startuje automat DCT, czyli finalnie 129 900 zł. Tak, w całej krasie i okazałości przedstawia się oficjalny polski cennik nowego modelu MG HS. Nowy MG HS stanie w szranki z takimi gwiazdami jak Ford Kuga, Honda CR-V, Renault Austral, Skoda Kodiaq, Toyota RAV4, Nissan X-Trail i jeszcze więcej długo by wymieniać.
Nowy MG HS na pierwszy rzut oka prezentuje się jako bardzo atrakcyjna propozycja na polskim rynku SUV-ów. Atrakcyjna cena, bogate wyposażenie oraz nowoczesne technologie na pewno przyciągną uwagę wielu kierowców. Jednak jak przy każdej nowej marce pojawiającej się na rynku i modelu, warto zastanowić się nad kilkoma kluczowymi kwestiami, które mogą wpłynąć na decyzję o zakupie. Jedną z moich obaw jest trwałość i jakość pojazdów marki MG, zwłaszcza że to wciąż stosunkowo młoda marka na polskim rynku. Choć opinie o poprzednich modelach były dość pozytywne, nie można jeszcze w pełni ocenić, jak nowy HS poradzi sobie w długoterminowej eksploatacji. Dodatkowo sieć dealerska MG w Polsce jest nadal stosunkowo mała, co może rodzić pewne obawy dotyczące dostępności serwisów oraz części zamiennych. Tutaj potrzeba czasu na odpowiednią rozbudowę struktury. Ponadto brak dostępności wersji hybrydowej może zniechęcić niektórych klientów, zwłaszcza tych, którzy poszukują bardziej ekologicznych rozwiązań. Oczywiście duży plus stanowi gwarancja mechaniczna na 7 lat lub 150 tysięcy kilometrów, to z pewnością solidny argument przemawiający za zakupem. Niemniej jednak warto dokładnie zapoznać się z jej zakresem oraz warunkami, aby upewnić się, że będzie ona faktycznie pokrywała wszystkie potencjalne problemy, które mogą pojawić się podczas użytkowania samochodu. Czy nowy MG HS ma szansę na powtórzenie sukcesu swojego poprzednika? Czy brak wersji hybrydowej jest dla Was problemem? Jak oceniacie stosunek jakości do ceny i wyposażenia w przypadku tego modelu? Czy nowy MG HS jest modelem, który byście rozważali, czy może macie jakiegoś swojego innego faworyta? Dajcie proszę znać w komentarzach, chętnie poznam wasze opinie i zapraszam do dyskusji. Moi drodzy, jeśli film wam się podobał, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Bardzo wam dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!